Happy Songkran! Zanim przejdziemy do wodnego szaleństwa, chcę Wam pokazać, jak tradycyjnie świętują Tajowie, którzy gromadzą się w świątyniach, w klasztorach buddyjskich, modlą się do Buddy o pomyślność na ten tajski Nowy Rok. Jesteśmy właśnie przy klasztorze Promthep, przy tym takim przylądku na Rawai. Happy Songkran! <laughs> Pierwsze miejsce. Tutaj się ludzie gromadzą w takim małym pomieszczeniu, widzę. Polewanie wodą, teraz figurek Buddy. Tutaj mama Niu daje jedzenie. Zobaczcie, poznajcie ją. Sadika! I siostra Niu, Ning. To jest vegan?
เอินต้มข่าต้มข่า vegetable อันนี้ก็แกงขี้เหล็ก vegetable เหมือนกัน
Today is like special day, so all Thai people we gonna cooking from home and then take everything like to here to the temple.
Tutaj dziewczynka ma koszulkę Lewandowskiego. Ciekawe, czy go zna, kojarzy? Ciekawe. Niu chyba będzie jadła coś dobrego. Ludzie gotują swoje potrawy i przynoszą tutaj, gdzie wszyscy mogą z tego korzystać. Nie tylko mnisi, ale również każda osoba, która przychodzi się modlić, może zjeść takie tradycyjne tajskie jedzonko. Ale to nie są przypadkowe dania, ponieważ Tajowie gotują coś, co lubiła na przykład babcia lub dziadek. I później stawiają to wszystko i jeżeli mnich wybierze akurat to danie, to oni wierzą, że to idzie akurat do tej osoby, która kiedyś żyła. Tyle czasu tu mieszkam i dopiero teraz odkrywam ten taras, który należy do świątyni, z widokiem na cały Promthep Cape. Wow! Byłam też na tej malutkiej plaży, która tutaj jest z boku, ale tam zejście jest niesamowicie strome, chociaż da się jeszcze dojść. A z drugiej strony wyspa Buddy. Ning tutaj czyści wszystko, ponieważ Tajowie wierzą, że jak po posiłku wszystko umyją, to też zapewnią sobie powodzenie w tym nowym roku. Chyba chcą mnie oblać. Aaaa! Ja ich też obleję. <laughs> Happy Songkran! Mi właśnie powiedziała, że wierzy w boginię łaski.
So I don't eat any beef, like beef. Any animal love her so much.
Miu mówi, że tutaj są prochy oraz kości um, monków oraz ważnych ludzi. Niektóre są takie kamienne, inne bardziej zdobione.
I'm always do like this on my special day, like my birthday, I come here.
W każdy specjalny dzień Tajowie przychodzą tutaj, żeby sprzątać świątynię, żeby gotować, żeby zajmować się tym miejscem.
เลยค่ะ ฉีดเลยฉีดเลยเอาเลยเอาเลยฉีดเลย So that one, when they done like every ceremony about the temple thing, we gonna like hold that glass to pour into on the ground, you know, and then make the wish that to the person in the family that passed away.
E, tak samo. On the ground. Mhm.
So they're gonna come and feel that like we thinking about them, and then the food, everything today, like they're gonna take that.
Zaczyna się. Pora na szejka owocowego, orzeźwiającego w tym upale. Na ulicach są nawet takie, widzicie, pojemniki z wodą, gdzie można sobie napełniać. Pani ubrana w tradycyjny strój siedem eleven. Słuchaj. Plaża w tym roku wygląda trochę inaczej niż ostatnio. Jest zdecydowanie więcej ludzi, ale tradycja musi być dochowana, więc też wykąpałyśmy się w morzu. O. Więc happy Songkran!
Happy Songkran!
Jej!
One of us will have to take a bow. Feeling you so close to me, we try.
A teraz w południe zaczyna się największe szaleństwo, gdzie ludzie wychodzą na ulicę i są bitwy, dosłownie wszędzie. Więc mamy swojego pick-upa, ładujemy wodę, ładujemy broń i jedziemy. To jeszcze potrzebujemy wielkich wiader i takich małych polewaczy. Teraz trzeba to jakoś wszystko napełnić.
Okay, get in.
Więc siedzę tu już na pace. Na razie mam <laughs> mały, ale zaraz będą buckety też. Co ja mogę zrobić z tym malutkim? Woda, lód. Uuu. Dobra, tych oszczędzimy, bo ciągle też są wypadki na skuterach, a tu widzę, dzieci jadą. Woda się szybko skończy. You want?
Come on, come on.
Dojeżdżamy do wioski morskich cyganów teraz.
Hej! Wszyscy czują się po prostu jak dzieci. Jak przyjeżdżacie tutaj w Songkran, pamiętajcie, jest grubo na ulicach.
Hope you know that I will never let you go. But if all I do is dim your glow, then fly on, baby, please just go. Your soul is the ocean, and I can't touch the floor. So full of emotion, I can't keep any more. Are we out of time? Will we be swallowed?
Chwila przerwy od tego szaleństwa, ponieważ przez trzy lata obchody Songkran były zakazane, e, więc dopiero teraz to wróciło w czwartym roku z taką siłą, że w końcu mogę wam to pokazać i sama przeżyć. To jest niesamowite, jak Tajowie świętują ten swój nowy rok. E, tak samo obchodzą nasz, tak naprawdę. Później jest chiński i teraz w kwietniu tajski. No, zawsze jest dobry powód do świętowania, prawda? Mały przystanek przy Chalong Pier. Bardzo fajna, klimatyczna knajpka. Widok na zatokę, port i w sumie pusto, chyba wszyscy jeszcze na ulicach. Wjeżdżamy na popularną ulicę sportową, gdzie wszystkie są kluby. I tu się będzie dopiero działo. This is crazy!
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up all our friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The truck's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else.
Kolejna runda za nami. Wierzcie mi, że to jest naprawdę czyste szaleństwo. Jak się dostaje taką wodą z lodem po twarzy, po plecach, to nawet się chwilowo robi zimno w takim gorącym e, kraju. Happy Songkran!
Happy Songkran ค่ะ Happy Songkran Day ค่ะ
<laughs> Ale każdy jest uśmiechnięty, bawi się. Jak nie chcecie dostać, to nie ma, że powiecie, że nie chcecie albo coś. Nie ma.
Don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
Może zauważyliście, że wiele osób nosi ubrania w kwiaty, w palmy, takie bardzo kolorowe dzisiaj. Głównie Tajowie i to jest też taka wskazówka, bo dużo osób na miejscu, turystów kupuje takie ubrania i chodzi na co dzień, a Tajowie tylko na Songkran.
Wygląda na to, że u mnie na dzielni impreza już się trochę skończyła, bo ludzie poszli do knajp, do barów, nie stoją już na ulicach <laughs> z wodą. Nocny market nam tu otworzyli. Że też nikt nie zmył im tych łapek? Z całego serducha polecam Wam przyjechanie do Tajlandii w czasie Songkranu, ponieważ z ciekawości sprawdziłam nawet noclegi i są w normalnych cenach, jest duża dostępność, nie tak jak na Nowy Rok czy święta. I zabawa oczywiście trwa do rana gdzieś tam w, na Bangla pewnie. Ja nawet sprawdziłam trasę i żeby się tam dostać, to jest po prostu tragedia. Samochodem będę stać, nawet jak tam wjadę, to już nie wyjadę, bo tam są takie drogi jednokierunkowe. Tak jak na Nowy Rok stałam trzy godziny, więc niestety, co Wam powiem jeszcze, do tego, do wody ludzie sypią chyba posypkę dla dzieci plus tanakę, normalnie taki mam czerwony teraz. I chciałabym to zobaczyć, więc następnym razem wezmę sobie nockę tam w hotelu i będę sobie chodzić, nie martwić się o jakieś dojazdy. Taki jest plan, a tymczasem się z Wami żegnam. I mam nadzieję, że Wam się podobało, było naprawdę super dla mnie. <laughs> Przynajmniej ja się czułam jak dziecko. Zostawcie proszę suba kanału, taki czerwony przycisk, bo dużo osób nie subskrybuje, a to mi pomaga w rozwoju kanału. Proszę, zróbcie to. Dzięki, że jesteście ze mną, że byliście, że będziecie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!
We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.